Czasu nie zatrzymamy, ani tym bardziej nie zawrócimy. Kto mówi inaczej, to albo oszukuje, albo bawi się w poetę. My nie mamy zamiaru ani kłamać, ani używać poetyckich metafor. My wykładamy kawę na ławę. W dodatku nasza kawa jest wyjątkowo pyszna. Witamy w raju. Dlaczego w raju? To oczywiste. Chcemy, aby nasze klientki, ale także klienci czuli się u nas właśnie tak, jakby byli w raju. Mamy do tego ludzi z pasją i sercem oddanych swojej pracy, co można zauważyć już od pierwszego kontaktu. Oferujemy nie tylko usługi, ale i fachowe doradztwo w dbaniu o cerę, ciało i dobre samopoczucie naszych klientów. W ofercie znajdziesz usługi kosmetyczne, kosmetologii estetycznej, zabiegi kosmetologiczne dla mężczyzn, masaże dla dwojga, zabiegi wyszczuplające i modelujące sylwetkę, zabiegi stylizacji dłoni i stóp oraz szeroką paletę produktów do pielęgnacji domowej. Umów się z nami telefonicznie lub przez e-wizytę i poczuj się jak w raju.
Suddenly, yeah. Me. Move it. It's all about.